Idzie moja kochana. Była sobie na plaży. Łódka nasza kochana stoi. I odpływamy, tak. Odpływamy z plaży Nowe Warpno. Zjedliśmy sobie goloneczkę. Moja zjadła okonki. Taki mamy silniczek, o. I płyniemy z powrotem do Nowego Warpna. Znaczy do Karszna. Ja popływałem trochę. Piękna pogoda. Wspaniale. Wspaniale. Dzisiaj dwudziesty, który? ósmego sierpnia dwa tysiące trzynastego. Coś wspaniałego. Tak sobie żyjemy. Uwaga, moja wchodzi do łodzi. Teraz będzie sztorm. Tak. <laughs> Siadaj na swojej, na swojej łódeczce, tak. Bierz się do wioseł. <laughs> A, motorek działa, ale na wszelki pożarny sluczaj to zrób Ordnung tu, Ordnung <laughs> muss sein.
No, zaj.
Bo tam jest, Niemcy są tam. O, tak jest. Kochanie, płyniemy, płyniemy.
Uwaga, bo to mnie nie dogonisz.
Odpłyniesz? <laughs> No dobrze, dobrze, dobrze. Siadamy i płyniemy. Tam są, tam daleko jest nasze Karszno. Nasze Karszno. Nasze Mamusino. Uhu! Mamusino trzciny. No, ahoj marynarze.